Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Tak oto po nieco ponad dwóch latach prezentuje się LEGO Miasteczko. Wiadomo, można byłoby szybciej robić ten progres, ale buduję wtedy, kiedy mam chęci, no i czas. Tam na dole nie patrzcie, to po prostu przestrzeń magazynowa. Są takie miejsca w tym LEGO Miasteczku, które naprawdę sobie cenię. O, na przykład to główne skrzyżowanie, czy też o, park fajnie wyszedł, dworzec też niczego sobie. No to były takie jedne z pierwszych budowli, które tutaj dodaliśmy. Przypominam, że tam kiedyś było osiedle domków jednorodzinnych, szkoła, przychodnia, ale trochę to się pozmieniało. Natomiast spokojnie, to jeszcze nie koniec tego całego naszego bawienia się wokół miasteczka. W przyszłości tam jeszcze z tyłu dojdą kolejne stoły. No i co? Jeden z widzów podsunął taki pomysł, jakby to wszystko wyglądało, gdyby odrobinę zmniejszyć liczbę aut, a jakby w ogóle usunąć wszystkie z miasta. A? Lepiej? A trochę pustawo, trochę jakby była jakaś apokalipsa zombie i wszyscy się ewakuowali. O jeny, jeny, co się dzieje? Nie mogę się zalogować na TikToka. Czy ktoś mi pomoże? Ej, ty tam, kolego, coś ci wypadło. A jeżeli ty masz jakieś szalone pomysły do szybkiej realizacji na makiecie miasta, śmiało pisz w komentarzach. No a dzisiaj zajmujemy się ratuszem. Ech, ta wolna przestrzeń straszy od wielu, wielu miesięcy. Nie będę się usprawiedliwiał, możecie zerknąć na ten ranking najlepszych minifigurek na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tam co nieco opowiedziałem. No ale co, bierzemy się do roboty. Jako baza naszego ratusza posłuży nam Instytut Xaviera. Z tym, że zobaczcie, to jest niesłychanie chudziutki, wąski budynek, więc trzeba to jakoś rozbudować. Sam styl natomiast myślę, że pasuje do ratusza. Ja jestem nieco szalony, dlatego że na potrzeby tego projektu dokupiłem drugi instytut. Wiem, wiem, to nieco dziwne, mógłbym te elementy z łatwością znaleźć na Bricklinku, ale tak sobie pomyślałem, akurat było to cerebro jeszcze do zgarnięcia, no i w środku są fajne minifigurki, co by wiecie, jeszcze powrzucać, na przykład do mystery boxów, wpadły dodatkowe punkty, wrzuciłem to sobie wszystko w koszty, więc tak mi się to jakoś skalkulowało. A teraz będę dysponował odpowiednią pulą takich cennych elementów, żeby to faktycznie, o, ładnie wszystko pobudować. Oszczędzę wam tego całego zamieszania związanego z segregacją elementów, po prostu jak już będę miał szkielet tego ratusza, no to do was wrócę. No, to trzeba solidnie rozbudować i być może zostawić to miejsce na publiczny parking, ale jeszcze pewny nie jestem. Rozsiądźcie się wygodnie, no i zapraszam na solidny materiał.
Tak to, słuchajcie, wygląda. Publiczne przetargi, wykonawcą został szwagier burmistrza, no i ciągnęło się to niemiłosiernie. Na początek na szczęście wylano fundamenty, no i teraz będziemy się tutaj bawić. Mam nadzieję, że ten ratusz nie będzie ani za mały, ani za duży. Do zobaczenia za kilka godzin. Oj tak, to była udana sesja budowania. Zerknijcie tylko, jak fantastycznie prezentuje się ten Dark Orange na fasadzie w połączeniu z jasno-szarym, no i takimi brązowymi akcentami. Nie mylcie Dark Orange z Reddish Orange, to zupełnie inne kolory. A dlaczego na wejściu mamy symbole rodem z Lego Harry Potter? No bo tutaj po tej stronie zrobimy sobie salę sądową. No i mamy symbolikę. Powiedzmy, wąż to oskarżyciel, a obrońcą jest gryf. Tak to sobie obmyślałem, no ale skoro ratusz, to musi być także gabinet burmistrza. Warunki lokalowe są trudne, ale coś tutaj wmieścimy. No to co, wypełnijmy te pomieszczenia. A widzicie tą windę? No to im naprawdę w tym instytucie wyszło. Oczywiście ja sobie to trochę zmodyfikowałem, powiększyłem i tutaj będziemy mogli, o, zrobić sobie windę na kolejne piętro. Ale dobra, po kolei, najpierw wypełnianie tego wszystkiego. A zatem już dłużej nie przedłużając, rozpocznijmy od gabinetu włodarza, czyli najważniejszego obywatela miasta. Jeżeli chodzi o ten instytut, to bez żalu go rozebrałem, ale niektóre mebelki, na przykład ten regał, były całkiem spoko. Oczywiście ja to wszystko delikatnie modyfikuję. No i tutaj zasłonimy tą brzydką ścianę, od razu lepiej to wygląda. Przydałoby się jakieś biurko. O, z nowoczesnym komputerem, z jakąś złotą figurką, to pewnie nagroda dla najlepszego burmistrza. <laughs> No tak naprawdę nie ma tutaj zbyt dużej konkurencji. No i co, żeby można było bardzo długo pracować z korzyścią dla mieszkańców, wrzućmy tutaj taki stolik. Jest ekspres do kawy, jest pizza, jakiś kwiatek, no i jeszcze kalendarz, co by zapamiętać wszystkie terminy i wykonywać solidnie swoją robotę. Jeszcze jakieś krzesełko dla klienta, to znaczy petenta, który może ma jakąś sprawę, a może chce zasponsorować jakąś inwestycję. No i wydaje mi się, że możemy tutaj, o, zamknąć burmistrza w jego niewielkim biurze. Jest skromnie, ale myślę, że wszystko, czego potrzeba, jest. A to jeszcze tutaj wrzućmy gaśnicę, gdyby trzeba było zrobić jakąś interwencję obywatelską. Jak jednak sobie poradzić z wszystkimi obowiązkami bez asystenta lub asystentki? Dlatego tutaj urządzimy małe biuro. W sumie to oddzielmy parking od tego miejsca, od holu, to nam się później przyda. Okej, no i tu bym zaproponował takie narożne biurko, <laughs> już z bardziej oldschoolowym komputerem.
Gdzieś tutaj je sobie umieścimy. Cyk, jest figurka kota. Może przesuńmy panią w to miejsce. No i przydałyby się jakieś archiwa, jakieś akta. Tutaj kolejny złoty posążek. <laughs> Pewnie nagroda dla najlepszej sekretarki, ale tak naprawdę ta kobieta jest nieruszalna, bo w której z tych szuflad znajdują się taśmy na burmistrza. No tak, więc od razu pozycja negocjacyjna, co by zyskać jakąś podwyżkę, jest znacznie, znacznie lepsza. No, zaraz obok tej windy sprawdziłaby się jakaś roślinka. Cyk, to zawsze nieźle wygląda, trochę wypełni przestrzeń. No i kiedy nie wiem co wrzucić, wrzucam śmietnik. Być może taki zielony średnio tutaj pasuje, ale ja je lubię. No one to są raczej uliczne. Co by jeszcze wrzucić? No skoro sąd, to niektórzy się denerwują, a zatem przygotowałem taki dystrybutor z wodą. Muszę obrócić to wszystko, żeby kontynuować budowę holu. Póki co jest chyba nie najgorzej. Właściwie to tutaj zostały nam trzy rzeczy. Jest popiersie matki burmistrza, w końcu to architektka sukcesu. Z racji tego, że puszczam ten odcinek w grudniu, no to przyda się choinka. Chciałem umieścić na szczycie taką prawdziwą gwiazdę, ale wtedy to wszystko byłoby zbyt wysokie, no i kolejne piętro po prostu tą gwiazdę by zrzuciło. No i jeszcze jakaś poczekalnia, jakieś krzesełka. No bo wiecie, trochę tam ruchu jest na tej sali sądowej, ale czasem ktoś przyjdzie zbyt szybko albo coś takiego. No i co? Sala sądowa, creme de la creme tego odcinka. Zapraszam. A zaczniemy od wykorzystania kolejnego elementu z serii LEGO Harry Potter. Tak sobie pomyślałem, że na ścianie będzie wyglądać to całkiem nieźle. A pamiętacie, skąd pochodzi ten gigantyczny nadruk? Był taki secik z Hedwigą i tam był list z Hogwartu i to jest jedna jego część, jedna z trzech. No nie pokazałem jeszcze recenzji, ale secik sobie otworzyłem. No i właśnie, sędzia. Niestety zgubiłem minifigurkę z tej srebrnej serii kolekcjonerskiej, no ale wykorzystałem absolwenta, zmontowałem młotek, no i jakaś tam peruka. To powinno się sprawdzić tymczasowo, zanim zakończę poszukiwania. No i cyk, sadzamy go na krześle, tylko ostrożnie, żeby wiecie, ta peleryna jakoś mocno się nie odkształciła. No właściwie w tym wypadku jest to toga. No i szerokie, wielkie biurko by się przydało. A co my tutaj mamy? No to jest młody sędzia. <laughs> Niech tam będzie. Trochę się musi jeszcze przysłowiowo nachapać. W tym urzędzie, w tym ratuszu chyba wszyscy są mniej lub bardziej skorumpowani, ale dobra, lećmy dalej. Przydałaby się kolejna ława dla prokuratora. Ustawmy ją w tym miejscu. No i co? Prokurator pewny siebie, w okularach, w przepięknym garniturze.
Chyba idzie mu dobrze, a po drugiej stronie, o, pani mecenas wraz z oskarżonym. No to zróbmy takie biurko z dwoma kubkami i już ją tutaj sadzamy. Mina nie tęga, chyba linia obrony się posypała, ale zobaczymy. No tak, przestępca ma tatuaże, czyli na pewno jest winny. Spokojnie, żartuję sobie, znacie mnie, ja jestem takim nieudanym stand-uperem. No i co, po stronie prokuratora wrzućmy sobie jeszcze takie plakaty, co by, wiecie, wywrzeć presję na publiczności, chociaż chyba póki co nie przygotowałem żadnych minifigurek, które tutaj sobie usadzimy. Swoją drogą szkoda, że nie mam tego seciku z Harvey Dentem, no bo on by tutaj jak najbardziej pasował. No spokojnie, lada chwila go uzupełnię. No i po drugiej stronie, żeby jeszcze trochę zagracić tą przestrzeń, również wrzucam jakąś tablicę. Na środku pulpit, co by, wiecie, podejść, pogadać z sędzią, no i przydałoby się trochę to wszystko oddzielić od publiczności. Też tak czasem macie, że brakuje wam jednego, jedynego elementu, no można się solidnie wkurzyć. Także przypinam te barierki po jednej i drugiej stronie. Ty, no nawet na nagraniu wszystko mi ładnie, symetrycznie wychodzi. Przesuńmy o jednego studa to wszystko. Cyk. No i przydałaby się jeszcze zapowiadana publiczność. No może w tym miejscu. Początkowo chciałem umieścić jakieś mikrofony, ale jak widać sala jest niewielka. No i w myśl zasady, że zawsze wrzucam jakiś śmietniczek, umieśćmy go w tym miejscu oraz jakiegoś ochroniarza, tym razem takiego oldschoolowego. No i co? Chyba mamy tą salę. Zamykamy. No i zerknijcie, jak to się wszystko prezentuje. O, teraz powinno być dobrze. Podobają mi się te wystające elementy. No jednak ten instytut na coś się przydał, solidnie mnie poinspirował. Zresztą to wejście, no to chyba zaczerpnąłem z tego zestawu Brickbank, który niedawno recenzowałem. Także jak widać, warto czasem się przyjrzeć zarówno tym nowym, jak i nieco starszym zestawom. Został jeszcze parking. Z jednej strony się zgadzam, że parking na parterze ratusza to wielkie marnotrawstwo przestrzeni, ale z drugiej ma to trochę sensu, no bo wyobraźcie sobie taką sytuację. Burmistrz ma swój samochód, no i cyk, przechodzi z pokoiku, od razu trafiając do gabloty, albo przywozimy jakiegoś aresztanta, no i też właściwie pod same drzwi na salę rozpraw, także to ma więcej sensu niż nam się wydaje. <laughs> Taką mam przynajmniej nadzieję. No póki co ta karetka rzeczywiście może tu nie pasuje. No a skoro mamy sąd, to umieśćmy tutaj jedną z tych moich szaf na przeróżne wyposażenie, w tym przypadku broń oraz kajdanki. Pewnie kojarzycie ten mini-build, wykorzystywałem go gęsto na mojej makiecie więzienia. Koniecznie nadróbcie, jeżeli jeszcze nie widzieliście. No i obowiązkowo gdzieś tutaj umieścimy jeszcze śmietnik. Wczepimy Raczej tak, o. Także panie Wiesiu, proszę pilnować zarówno pojazdów, jak i tej szafy, bo zdecydowanie niedobrze by było, gdyby ktoś niepowołany położył na tym wszystkim łapy. Ale słuchajcie, będziecie na mnie źli. Na dzisiaj to koniec budowy ratusza. Jestem, jak to mówią Amerykanie, run out of pieces. Konkretnie jeżeli chodzi o Dark Orange, no to właściwie pojedyncze klocki. Nugatowych to mam, ale przecież one nam tutaj nie pomogą. Także ostro się przeliczyłem. Zostaniemy tylko i wyłącznie, przynajmniej na ten moment, z parterowym ratuszem. No i starałem się przygotować jakiś sensowny dach. Nie wiem, jak to wygląda. Za chwilę to ocenicie. W ogóle wygląda to prosto, jakbym, no, nieco to wszystko rozszerzył i tyle, ale czuję tutaj jakieś dziwne napięcia i co chwilę, kiedy naciskam dachówkę w jednym miejscu, to coś tam gdzieś indziej odskakuje, a zbudowałem to zgodnie ze sztuką, natomiast są jakieś dziwne naprężenia. No i tak to się prezentuje. Tutaj sztukowałem z tego, co miałem. No, być może jakieś takie małe ratusze w austriackich landschaftach tak wyglądają, ale nie do końca jestem zadowolony z tego dachu. Od tyłu szczególnie wygląda to średnio. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a tymczasem chyba najwyższy czas przywrócić tutaj trochę pojazdów, prawda? No, od razu nieco więcej życia. No i muszę was zapytać, co robimy na przodzie przed tym ratuszem? Czy na powrót ustawiamy tamte food trucki? Czy to pasuje? A może macie inny pomysł? No nie wiem, póki co niech zostanie tak jak zostanie. Muszę się tutaj nieźle gimnastykować, ale na szczęście nie wpadłem na swoje kamienice, na muzeum i tak dalej. No, wrzucam na obracarkę ten ratusz i powiedzcie szczerze, jak to w tym momencie wygląda? Zostawiamy? Czy trzeba to wszystko naprawić, dobudować pierwsze piętro? No jestem w kropce. Panie, daj pan spokój. To miasto to jakiś nieśmieszny żart. Nie mam gdzie leczyć, nie mam czym leczyć. Ach, na szczęście plastikowe organizmy rzadko chorują. Ech, no dobra, z racji tego, że zawiodłem, że ten ratusz wyszedł jak wyszedł, to zrobimy jeszcze jedną rzecz na tym odcinku. Przyjrzyjcie się uważnie parkowi. No, dominuje tam zielona roślinność, a przecież mamy zimę. No to co, może wykorzystamy te elementy i chociażby zmienimy te drzewa liściaste w coś bardziej ośnieżonego. Nie obiecuję, że ta ingerencja w teren będzie duża, no ale może gdzieniegdzie dorzucimy trochę zasp. Najłatwiej to z choinkami, ale co zrobić z takimi krzaczorami? Zostawić czy zdejmować?
No dobra, na dzisiaj koniec tych eksperymentów. Zużyłem dużo białych liści, a jak widać efekty są bardzo mizerne. No najlepiej to chyba się prezentuje, kiedy mamy trochę tego śniegu na zielonych liściach. Z drugiej jednak strony drzewa liściaste na zimę je gubią, także dziwna sprawa. Kojarzycie takie gatunki, które nie gubią? To piszcie w komentarzach. Ten mój park jest niepozorny, bo zobaczcie, ile tutaj jest roślinności, a przecież sporo, sporo zostało. Takie ośnieżone ule mają potencjał, ale tutaj trzeba byłoby zaingerować w ten zielony teren, wtedy wszystko wyglądałoby naprawdę magicznie, lodowo. No i na przykład trzeba byłoby podmienić taki dach na caluteńki biały, może spuścić jakieś sople. Tak, to jest możliwe. No piszcie w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć, ale to by wymagało przynajmniej dwóch tysięcy łapeczek w górę, tak mi się wydaje. A pacy, a pacy, a pacy, a pacy. Uh, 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 uh. Dobra, nieważne. Wyobraziłem sobie, ile trzeba byłoby funduszy, żeby pokryć białymi elementami całą tą zieloną górę. O jeny, trzeba byłoby mieć kieszenie bez dna. W każdym razie, ostatni raz, prośba o ocenę tego ratusza. Czy raczej trzy na dziesięć? Może bliżej pięć na dziesięć? No bo wiecie, środek całkiem, całkiem. Ale ten dach, ajajajajaj, trzeba puścić ten odcinek w dwa tysiące dwudziestym czwartym, żeby nie zaczynać takim gniotem dwa tysiące dwudziestego piątego. Okej, to chyba na dzisiaj wszystko. Odmeldowuję się, no i do zobaczyska w kolejnych dniach. Hejo!